Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego Energy Drink. Zaczynamy od informacji dnia. Rosyjski ślad sabotażu kabli na Bałtyku i szczyt N B osiem. Wall Street Journal podaje, że śledczy z Europy podejrzewają chiński statek Yipeng trzy o celowe przecięcie kabli telekomunikacyjnych na Bałtyku i badają, czy kapitan został sprowokowany przez wywiad Rosji do sabotażu. Kapitan statku Yipeng trzy jest podejrzany o celowe zrzucenie kotwicy w miejscu, w którym znajdowały się dwa kable telekomunikacyjne z Szwecji do Litwy i z Niemiec do Finlandii. Wall Street Journal ustalił, że transponder statku został wyłączony w koincydencji czasowej ze zdarzeniem. Między przecięciem pierwszego a drugiego kabla minęło sześć godzin. Inspekcja na pokładzie podejrzanego statku miała z kolei potwierdzić, że celowo przeciągnął on kotwicę po zaczepieniu o kable, co daje podstawy do podejrzenia, że był to celowy sabotaż. Warto przypomnieć, że chiński statek New New Polar Bear, zarejestrowany przez rosyjską firmę, zerwał kotwicą inny kabel telekomunikacyjny z Estonii do Finlandii oraz gazociąg Baltic Connector w październiku dwudziestego trzeciego roku. Śledztwa w tej sprawie także się toczą i jest brany pod uwagę rosyjski ślad. Zagrożenie hybrydowe z Rosji to jeden z tematów szczytu N B osiem, czyli państw nordyckich i bałtyckich z dwudziestego szóstego listopada, na który tym razem został zaproszony premier R P Donald Tusk. Podkreślił, że bezpieczeństwo będzie jednym z filarów prezydencji polskiej w Unii Europejskiej, ruszającej w styczniu dwudziestego piątego roku. Naszym priorytetem będzie bezpieczeństwo, odporność i Ukraina. Wiem, że mogę liczyć na wsparcie wszystkich tu obecnych, aby realizować te plany, powiedział Tusk. Zaproponował także wspólne misje na Morzu Bałtyckim w celu ochrony infrastruktury krytycznej. Zaproponowałem dzisiaj, aby stworzyć wspólną misję patrolowania wód Bałtyku. Spotkało się to z zainteresowaniem. Będziemy pracować nad szczegółami, oznajmił. Unia Europejska i NATO zacieśniają współpracę w celu odpowiedzi na rosnącą liczbę incydentów z udziałem infrastruktury krytycznej oraz potwierdzonych przypadków udanych i nieudanych prób sabotażu Rosji. A teraz pozostałe informacje. Premier Donald Tusk udał się na szczyt państw bałtyckich, nordyckich i Polski, czyli części wschodniej flanki NATO, który odbył się w Szwecji. Jeśli Europa jest zjednoczona, to Rosja jest wobec Europy karłem technologicznym, finansowym, gospodarczym. Jeśli Europa jest podzielona, Rosja stanowi zagrożenie, mówił.
Premier postulował także odbudowę siły gospodarczej Europy. Energia w Europie nie może być dwa trzy razy droższa od energii w U S A czy Chinach. Wtedy nie mamy szans, powiedział dziennikarzom. Resort Przemysłu powołał zespół do spraw zapewnienia bezpieczeństwa dostaw surowców energetycznych i paliw do kraju. W skład wchodzą pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej, przedstawiciele resortu aktywów, klimatu, prezes Urzędu Regulacji Energetyki, dyrektor Departamentu Ropy, Gazu i Gospodarki Wodorowej. Zespół będzie także korzystał ze wsparcia ekspertów, operatorów infrastruktury krytycznej, przedsiębiorstw energetycznych oraz organów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo państwa i zarządzanie kryzysowe, podaje Ministerstwo Przemysłu. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przedstawi dwudziestego ósmego listopada reformę programu Czyste Powietrze, który dofinansowuje wymianę źródeł ciepła na mniej szkodliwe dla środowiska. Minister Aktywów Państwowych Jakub Jaworowski ujawnił, że audytorzy spółek Skarbu Państwa skierowali prawie pięćdziesiąt zawiadomień do prokuratury, a blisko dziewięćdziesięciu pięciu członków zarządu nie otrzymało absolutorium. Czekamy na decyzję polityczną, powiedział wiceprezes Polskiej Grupy Energetycznej Maciej Górski o reformie aktywów węglowych w spółkach Skarbu Państwa. P G E nie czeka jednak z inwestycjami na aktualizację strategii. Optymistyczna wiadomość jest taka, że kończą się prace związane z rozpoznaniem terenu z taką wieloaspektową analizą, mówi Piotr Woźny, prezes ZEPAK, z którym Przegląd Koniński rozmawiał o tym, na jakim etapie są prace związane z powstaniem elektrowni jądrowej w Koninie. R M F F M o polskim śledztwie w sprawie sabotażu Nord Stream dwa. Biegli nie znaleźli żadnych pozostałości broni chemicznej, która od drugiej wojny światowej zalega w wielu miejscach Bałtyku. W trzech próbkach stwierdzili natomiast śladowe ilości trotylu. Ursula von der Leyen została wybrana na szefową Komisji Europejskiej i rozpocznie pracę od pierwszego grudnia. Jej priorytetem ma być walka o wolność. Dyrektywa gazowa podporządkowująca Nord Stream dwa przepisom unijnym chroniącym przed Gazpromem została obroniona w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Trybunał oddalił skargę Nord Stream dwa A G, czyli spółki Gazpromu. Naftogaz Ukrainy odebrał dwudziestego siódmego listopada ostatnią transzę opłaty za dostawy gazu z Rosji przez terytorium ukraińskie w ramach umowy wygasającej z końcem roku. Kijów nie przewiduje przedłużenia umowy. Europa deklaruje gotowość na ewentualne zatrzymanie tranzytu. Gazprom pozostaje w depresji gazowej. Szacunki Kremla zakładają wzrost wydobycia gazu o dziesięć procent rok do roku do sześciuset trzydziestu sześciu przecinek siedmiu miliardów metrów sześciennych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wydobycie w dwudziestym drugim roku sięgało zaś sześćset trzydziestu sześciu przecinek siedmiu miliardów metrów sześciennych. Rezerwa wynosi rekordowe siedemdziesiąt trzy miliardy metrów sześciennych, by eksport z Rosji do Unii spada, wynosząc dwa przecinek pięćdziesiąt cztery miliardy metrów sześciennych w październiku dwudziestego czwartego roku.
Jeden dolar kosztował z końcem dnia dwudziestego siódmego listopada około stu trzynastu rubli. Dzień wcześniej Bank Rosji odmówił zakupu walut na rynku krajowym do końca roku. Kilka dni wcześniej U S A objęły sankcjami Gazprombank, kasjera eksportu gazu Gazpromu. Akcje tej firmy spadły chwilowo poniżej stu trzynastu rubli, by wrócić w okolice stu dziewiętnastu rubli. Amerykański Westinghouse, znany z projektu atomu na Pomorzu, porozumiał się z Core Power o przygotowaniu projektu pływającej elektrowni jądrowej na wzór rozwiązań stosowanych przez rosyjski Rosatom do zaopatrywania odległych rejonów w energię. Cena ropy utrzymuje się w okolicach siedemdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę Brent przez spadek napięć na Bliskim Wschodzie oraz spowolnienie gospodarcze. Kraje porozumienia naftowego OPEC plus rozważają wydłużenie cięć wydobycia na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To wszystko w materiale przygotowanym dzisiaj. Następne oczywiście jutro, a skoro piątek, to jutro także Energy Week, czyli podsumowanie tygodnia z komentarzem. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.